To tam są Strzemiński.
Dzień dobry.
Wymyślone, nietypowe.
Tak, tak, mamy dziesięć egzemplarzy.
Dotrzeć na twoją wystawę.
Serdecznie prosimy bliżej i prosimy o chwilę uwagi. Telefony wyłączone. Dziś pierwsza wystawa w dwa tysiące piętnastym roku. Wystawa Sylwii Malinowskiej w małej sali Wojna, Niepokój, absolwentka Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. No i Sławomira Iwańskiego Homaż, a Władysław Strzemiński, obrazy typograficzne do poezji Władysława Strzemińskiego Motorem słów. Obok prac są wiersze Strzemińskiego, Także prosimy zapoznawać się w czasie, w czasie trwania wystawy i nie tylko, nie tylko z, z obrazami, ale też z poezją Władysława Strzemińskiego. Wystawa w zasadzie dwojga artystów różnych pokoleń. Stanisław Iwański kontynuuje linię Akademii Łódzkiej, czyli tradycję Władysława Strzemińskiego, tradycje, które już sięgają tak okresu międzywojennego. Wiadomo, Strzemiński budował tam muzeum w Łodzi, później uczył w tamtejszej szkole. No nie został dopuszczony do prowadzenia tych głównych pracowni, pracował przez jakiś czas jako historyk, historyk sztuki, bądź w bibliotece też tak się zdarzyło chyba.
Właśnie Boże.
Kuratorem tej wystawy jest Janusz Zagrodzki i też mamy okazję, i witam także, mamy okazję tutaj gościć kuratora, który jest jednocześnie autorem książki, którą wydał Władysław Strzemiński, Obrazy słów. Do tej książki także ilustracje robił Stanisław Iwański.
Sławomir.
Sławomir, przepraszam.
Po, po ojcu Stanisław, tak.
Czyli książka jest też do, osiągalna tu, tu w galerii. Tym obrazy, inspiracją do obrazów była, była oczywiście poezja, którą zakomponował i przetworzył Sławomir Iwański, a jednocześnie zapro, zaprojektował i wykonał obiekty przestrzenne. S jak Strzemiński, M jak Malewicz. Zresztą tutaj mamy też czarny kwadrat na białym tle Malewicza, który był w jakiś sposób mistrzem Strzemińskiego, czyli ten konstruktywizm, później suprematyzm jest obecny w galerii tutaj, <laughs> bardzo nam miło. Na przeciwnym biegunie, można powiedzieć, mieści się twórczość Sylwii Malinowskiej, która analizuje taki stan faktyczny, stan faktyczny świata. Jako młoda osoba przeciwstawia się pewnym wydarzeniom. Młoda, wrażliwa osoba nie zgadza się z pewnymi agresjami, jakie się dzieją na Bliskim Wschodzie, czy jeszcze zaraz za granicą, i to manifestuje w swoich pracach.
Ja bym teraz poprosił autorów, ponieważ mamy wszystkich tutaj całą trójkę, o parę słów i później poprosił Janusza Zabrodzkiego o kilka słów na temat tej książki, gdyż książka na temat Strzemińskiego powstało trochę książek, ale no, sam Janusz jest jednym z wybitniejszych znawców twórczości i na pewno powie nam o twórczości Sławomira Iwańskiego, jak i o twórczości Władysława Strzemińskiego znacznie więcej. Także może zacznijmy od pani i kilka słów do mikrofonu.
Dobrze. Zacznę może od tytułu, który jest nieprzypadkowy. Wojna, niepokój. Dotyczy bezpośrednio działań, które dzieją się może niekoniecznie w Polsce, prawda, ale gdzieś zaraz obok nas. Wojna obecna jest zawsze i pokój nie jest obecny zawsze, prawda? Bynajmniej ja nie przypominam sobie takiego czasu w dziejach ludzkości, żeby gdzieś jakiś, jakieś wydarzenie historyczne, wydarzenie zbrojne nie miało miejsca, prawda? Być może u nas było spokojnie, ale gdzieś indziej toczyły się walki zbrojne i ten stan utrzymuje się do tej pory. To nie jest tak, że wojna się kończy. Wojna nie kończy się nigdzie. Ona może skończyć się w jednym miejscu, a za chwilę zacząć się gdzie indziej. Yy, mogłoby się wydawać, że najkrwawsze, najbardziej masakryczne w dziejach ludzkości wydarzenia miały miejsce podczas drugiej wojny światowej. Nic bardziej mylnego. Właśnie w czasach obecnych mamy do czynienia z największym skupiskiem terroru. Może nie jest on obecny na jakimś globalnym, na jakimś globalnym zasięgu, ale jest obecny i jest też nagłaśniany, prawda? Moje prace dotyczą bezpośrednio wojny, a wzięło się to stąd, że jestem bardzo głęboko związana z organizacjami, a także jako pasjonat historii, pasjonat tej wojskowości staram się przełożyć te zainteresowania na język sztuki. Myślę, że w taki sposób mogę coś powiedzieć na ten temat najłatwiej, prawda? Współpracuję z organizacją, która się nazywa Ośrodek Szkoleń na Potrzeby Misji Pokojowych. Współpracuję z lokalnymi grupami, które zajmują się rekonstrukcją historyczną, militarystami, historykami. To się również przekłada na to, jaką sztuką się zajmuję. Myślę, że to tyle z mojej strony. Mniej więcej nakreśliłam To, czym zajmuję się i zajmowałam do tej pory.
Wystawa oczywiście Sylwii jest prezentowana w małej sali, natomiast w dużej mamy Sławomira Iwańskiego.
E, dziękuję. E, Państwa, wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Oto w, to, w tym roku w Muzeum Sztuki w Łodzi została otwarta wystawa Druk Funkcjonalny. Jak się później dowiedziałem, pomysłodawcą tej wystawy i organizacją tej wystawy i scenariusz do niej opracował obecny tutaj Janusz Zagrodzki, profesor. I ja jako student P W S S P wtedy poszedłem na tą wystawę i tam zobaczyłem litery Strzemińskiego, narysowane przez Strzemińskiego. Urzekło mnie ta, ta niesamowita prostota, kiedy pion z poziomem się spotykają pod kątem prostym i do tego jest tylko łuk wykorzystany. Właśnie te, wszystkie, te trzy elementy budują wszystkie znaki. Wszystkie znaki budują i one są oczywiście, jak tutaj y, słyszałem, już wiele osób odczytywało te litery, mogły, mogły, nie musiały być ściągi obok napisanej, także że, że ten alfabet jest wciągający i nie wcale nie taki trudny. Jak się, i, I oczywiście, i oczywiście mnie to y, bardzo, bardzo również y, wciągnęło. I oczywiście no, taką, taką, taką moją pierwszą odpowiedzią, czy pierwszym, pierwszą pracą, na, kiedy wykorzystałem te litery narysowane, zaprojektowane przez Władysława Strzemińskiego, to było, był plakat, który zrobiłem z okazji stulecia urodzin mistrza. Ten plakat zaprojektowałem, z tym plakatem poszedłem do ówczesnego, tak sam siebie, tak, miałem taką, taką potrzebę te litery jakoś y, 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 pokazać y, właśnie w plakacie. I poszedłem do ówczesnego dyrektora muzeum. Niestety ten plakat nie został zaakceptowany, wybrano inny, ale jak już miałem ten plakat, to mówię, nie, muszę go wydrukować. Znalazłem odpowiednią drukarnię sitodrukową, ten plakat sobie wydrukowałem. On jest w katalogu tutaj, gdzie, gdzieś jest. To był plakat poświęcony y, setnej rocznicy Strzemińskiego. I tak, I tak te litery wsiąkałem w to, w większych, w innych pracach wykorzystywałem i aż, aż po wielu, po wielu latach spotkałem się z profesorem Zagrodzkim, nie przy tej książce, tylko przy wcześniejszej książce. Robiliśmy książkę dla naszego wspólnego przyjaciela Wojtka Bruszewskiego, o jego twórczości, o jego życiu. I tą książkę profesor oczywiście napisał, cały tekst, wybrał, wybrał, wybrał materiał ilustracyjny, a ja, a ja zaprojektowałem układ graficzny tej książki. Myślę, że nieźle wyszło, prawda?
I, i, I od tego czasu takie spotkania częstsze z profesorem no, bardzo mnie zaczęły inspirować i do, do jeszcze mocniejszego wykorzystania tej, tych, tych, tych znaków liter Strzemińskiego. I potem następna nasza wspólna praca to jest, to jest y, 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 obrazy słów
Władysław Strzemiński.
Władysław Strzemiński. Tak. Tą książkę tutaj o, pan dyrektor trzyma, to jest książka, z tą książką, proszę Państwa, było tak, że ją dość szybko zrobiliśmy, natomiast bardzo długo czekaliśmy na jej wydanie. O, gdzie my nie chodziliśmy z tą książką, nikt nie chciał tego specjalnie wydać, nas gdzieś odsyłano, tam wydawano jakieś świątobliwe pieśni, wygrywały takie granty, natomiast ta książka nie była, nie była specjalnie dobrze. Po...
Trwało to trzy lata.
Trzy lata trwała. Trzy lata walczyliśmy o wydanie tej książki. I w końcu Łódzka Szkoła Filmowa e, e, wydała nam tę książkę. Wprawdzie nie za duży jest nakład, ale ona jest, ona jest, ona... E, e, I w tej książce, e, jak Państwo, e, bo można ją kupić, zdaje się, tak? Można. E, e, może ja twoich tekstów mówię?
No, jak powiesz, to ja będę miał mniej do powiedzenia.
<laughs> No dobrze, to ja, to ja tyle.
Będę się ograniczył.
Aha, jeszcze tylko mówię, o, chciałem powiedzieć o tym, że y, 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 profesor doszedł do wniosku, że tam trzeba zamieścić wiersze Strzemińskiego, które napisał pod pseudonimem Leon Grabowski, w, w opracowaniu ucznia Strzemińskiego, że profesor to o tym powie lepiej, Samuela Szczekacza. I o te wiersze są pokazane. Ale któregoś dnia mówi do mnie, a jakbyś ty literą Strzemińskiego te wiersze zrobił. No i zrobiłem. To, to jest, to dzisiaj, to co, co dzisiaj Państwo widzicie, to są właśnie wiersze Strzemińskiego, jest ich szesnaście, tu się piętnaście zmieściło, które, które z, zrealizowałem, zaprojektowałem, no, jakby to nazwać, stały się, stały się faktem i, i jako obrazy typograficzne, które dzisiaj nas otaczają. Dziękuję.
Sławomir Iwański specjalizował się w sztuce plakatu i to jest jego główna dziedzina. Ale to jest dość może symptomatyczne, że często przekracza się granice, wydawałoby się dość zamkniętych sfer działania artystycznego. No i oto mamy wystawę malarstwa <laughs> Sławomira Iwańskiego. Chociaż jest to malarstwo typograficzne, to jednak jest to pewne przekroczenie granicy od typografii do obrazu. W przypadku Strzemińskiego natomiast była odwrotna sytuacja. To jest przecież znany Państwu wszystkim wybitny malarz i również teoretyk sztuki, twórca ogromnej ilości ciekawych tekstów, aż tu nagle okazuje się, że jego utajonym wątkiem działania było słowo. I ta moja książka właśnie odnosi się do kultury słowa, którą Strzemiński, wydaje mi się, uznawał za bardzo istotny element swojej twórczości, a co może do tej pory nie było tak mocno akcentowane. Jeśli byśmy tutaj odwołali się do historii, to już na samym początku, tuż po przyjeździe do Polski, kiedy przekroczył granicę jeszcze wówczas zieloną pomiędzy Związkiem Radzieckim świeżo stworzonym, a Polską, to była współpraca z zwrotnicą Tadeusza Peipera. Czyli od razu udał się do takiego miejsca, które było awangardą poetycką. Tam zresztą opublikował wspaniały tekst, do dzisiaj uważany za jeden z ważniejszych tekstów o sztuce rosyjskiej, o sztuce rosyjskiej notatki. To jest tekst, który do dzisiaj zachował aktualność, wszystkie jego tam dość precyzyjnie wykreślone idee całkowicie się do dzisiaj utrzymały. Ale mówiąc o kulturze słowa, oczywiście o tekstach, o walczących czasami bardzo często zwalczanych jego wizjach przyszłej sztuki, no najważniejsza jest grupa A R. A R, czyli awangarda rzeczywista, bo tak należy odczytywać ten skrót, chociaż jego przyjaciel Julian Przyboś po wojnie określił ten skrót jako artyści rewolucyjni. I ta awangarda rzeczywista, proszę Państwa, to znowu poezja i plastyka. To znowu trzech artystów plastyków, Strzemiński oczywiście jako główny założyciel tego ugrupowania, ale również Henryk Stażewski i Katarzyna Kobro, a obok nich dwaj poeci, Julian Przyboś, Jan Brzękowski, a w, w dość bliskim układzie Jan Kurek i jego czasopismo Linia, chociaż nawet przez pewien czas Kurek się uważał za członka również grupy, co zresztą nie zostało niestety przez Strzemińskiego uznane.
Fakt, że Strzemiński uznał, że słowo, poezja i plastyka mówią właściwie tym samym językiem, jest bardzo znamienny. Jest to rzeczywiście coś niezwykle ważnego. Zresztą wszystkie teksty, które Strzemiński pisał, są do dzisiaj jeszcze pełne różnego rodzaju zestawień słów poetyckich, które mnóstwo razy są cytowane, jak na przykład słynne oko na końcu pędzla, które, prawda, jest już w annałach historii sztuki zapisane. Jest również autorem niezwykle interesującej definicji sztuki, którą może przytoczę. Sztuka jest sublimowaną zabawą, najwyższą formą odpoczynku od pracy. Tylko temu, kto ma czas na odpoczynek, dostępna jest sztuka. I to jest właściwie całość myślenia o potrzebie sztuki i o sposobie jej odbioru. Strzemiński zresztą, proszę Państwa, był bardzo zaangażowany w różnego rodzaju przemiany społeczne, czego są wyrazem również te wiersze, które tutaj Państwo mogą się już odczytać i literami Strzemińskiego i jeszcze zwykłym alfabetem łacińskim, jeżeli ktoś chce sobie je w ten sposób przyswajać. Co można powiedzieć o postawie Strzemińskiego w tym czasie? To już są koniec lat trzydziestych, to już jest właściwie schyłek drugiej Rzeczypospolitej. Praktycznie rzecz biorąc, Strzemiński antycypował to wszystko, co się miało zdarzyć później. Może jeszcze jeden mały cytat ze Strzemińskiego, który dość dobrze oddaje to, co się miało zdarzyć w latach czterdziestych i pięćdziesiątych. Zatraciła się granica między sztuką a polityką, bo okazało się, że tu i tam łajdactwo jest monopolem tej samej grupy łotrów. Likwidujmy ich nie tylko dlatego, że obsiedli pałace sztuki pras, ale dlatego, że zahamowali dostęp rzetelności w swoich poczynaniach, że niszczą nie tylko sztukę, ale niszczą człowieka. No, były to słowa prorocze. Strzemiński w latach czterdziestych został całkowicie zniszczony, zdegradowany, zmarł w szpitalu łódzkim, właściwie nie tylko ze względu na przypadłości medyczne, zapalenie płuc bardzo poważne, ale również no, z wycieńczenia organizmu.
Mimo wielu przyjaciół jakoś nie umiał sobie znaleźć miejsca w tym dość nieciekawym okresie historii Polski. Tyle, że proszę Państwa, jego sztuka wbrew przewidywaniom przetrwała. W pięćdziesiątym trzecim roku Konrad Swinarski, zresztą uczeń Strzemińskiego, powołał w Katowicach grupę S T pięćdziesiąt trzy, gdzie hasła, myśli, teoria widzenia i wszystkie te idee, o których Strzemiński przez wiele lat pisał, były urzeczywistniane. Tam zresztą współpracowali z grupą S T pięćdziesiąt trzy również artyści łódzcy. Na miejscu była Urszula Groll, na miejscu był Andrzej Urbanowicz, a z Łodzi dojeżdżali Stefan Krygier, Stanisław Fijałkowski, najbardziej może znani jego uczniowie, którzy wielokrotnie o nim pisali. W pięćdziesiątym szóstym roku, a właściwie w pięćdziesiątym piątym roku nastąpił kolejny renesans twórczości Strzemińskiego, tym razem już propagowany przez Klub Krzywego Koła w Warszawie. Marian Bogusz, Stefan Gierowski okazali się wielbicielami jego myśli unistycznych, tworzyli obrazy, które mogłyby być nazwane przedłużeniem idei Strzemińskiego. No i cóż tutaj jeszcze powiedzieć? No właśnie wtedy zostałem uwarunkowany przez Strzemińskiego w jakimś sensie, bo w grudniu pięćdziesiątego szóstego roku niemal naprzeciwko mojego mieszkania w Łodzi otwarto wystawę Strzemińskiego, no, która no, przebiła no, sferę mojej percepcji. Wtedy kupiłem pierwszą książkę w życiu o sztuce, katalog Strzemińskiego, do tej pory stoi u mnie na półce. No i zaczął się mój dyskurs z myślą o Strzemińskim. No, przy okazji tam była jeszcze Katarzyna Kobro, był Henryk Stażewski, no i szereg innych rzeczy, ale to już są rzeczy na pewno Państwu doskonale znane, bo zresztą tutaj przeważają zdaje się łodzianie na sali, którzy Strzemińskiego znają od podszewki od dawna. Co mogę tutaj jeszcze dodać? Sławomir Iwański w swoich obrazach typograficznych właściwie przekazał dalszy ciąg unizmu, bo to jest nieprawda, że typografia jest antyunistyczna. To, co zaproponował Strzemiński i to, co właśnie wydobył z tego alfabetu Sławomir Iwański, jest właściwie kontynuacją dzieła unistycznego. To są obrazy integralne, to są obrazy ze sobą związane znakiem. Wszystko jedno, czy je czytamy, czy tylko je oglądamy, czy stanowią one układ znaków kompozycyjnych, które są odczytywane jako abstrakcja, czy też czytamy, wgłębiamy się w myśli, w sposoby ujęcia tego tematu, jaki artysta podjął, a jak już powiedziałem, głównie to są problemy społeczne. To są przede wszystkim dzieła unistyczne. Nie wiem, czy się Sławomir Iwański ze mną zgodzi, ale jest to taki unizm w pojęciu rozszerzonym.
No to tak, to ja się zgodzę.
Dziękuję bardzo za przybycie.
To jeszcze dziękujemy za przybycie Państwu w ten, w ten wtorkowy wieczór.
I zapraszamy do podgrupy.
Sami lokalni goście.
Następnym razem, nie udaje mi się.
Cześć.
Pozdrowienia, pozdrowienia dla Renaty. Ale
Niezwykle małonakładowa, to wręcz w jednym egzemplarzu. W ogóle w jednym Ameryce, w ogóle w jednym. Takiej księgarni Tam wszystko
Gdzieś nie wiedziałam, nie każdy lubi Dulak,
Dobra. Papieru białego, tak.
Ani nie chce, ani nie bardzo.